Marketing relacyjny. Hasło, które z jednej strony można sobie dopowiedzieć, że relatywnie proste, no bo w marketingu dba się o relacje i tak dalej, ale jego sednem jest to, aby skupiać się nie na przekazie informacji dotyczącej produktu, dotyczącej usługi, ale skupiać się na tym, aby wzbudzać emocje po drugiej stronie, które będą powodować, że klient będzie chciał z nami współpracować. Jednocześnie niestety, albo istety, marketing relacyjny to jest nic innego jak tak zwana sprzedaż transformacyjna, czyli dążenie do tego, aby klient poczuł wewnętrzną chęć współpracy z nami, nie dlatego, że mamy produkt albo usługę, albo rozwiązanie dla niego, ale dlatego, że jesteśmy jego partnerem i to poczucie na poziomie emocji jest tym, do czego dążymy w marketingu relacyjnym. Niestety, a to już nie powiem, a może stety, bo niestety jesteśmy na progu tak ogromnych zmian dotyczących ludzkości, dotyczących sposobu myślenia, dotyczących w ogóle podchodzenia do rzeczywistości, a to jest związane z odczuwaniem ogromnego przyspieszenia przepływu informacji, a więc chaosu i ogromnej zmienności, że nie jesteśmy w stanie tego osiągać bez zmiany sposobu myślenia na antykruche, na zwinne, na takie, które dzisiaj nazywa się nielinearne. No i tu jest klucz. Kiedy i jak możemy rozpocząć zdobywać wiedzę na ten temat. I temu służyło dzisiejsze spotkanie, aby zachęcić do tego, aby zrobić ten pierwszy krok.